Survival Games nie było u mnie od kilku lat! Więc może sprawdźmy, co będzie się dziać na tym trybie, kurde, który, nie wiem, tak ostatnio chyba świat zapomniał o nim, nie? A więc siemaneczko wszystkim, ja jestem Spajki, witam was bardzo serdecznie na Survival Games, tylko że to jest chyba Blitz Survival Games dokładnie, ale whatever, Survival Games to Survival Games, nie? I robię mały test, ponieważ nagrywam teraz to OBS-em, który generalnie działa mi spoko poza jedną małą rzeczą związaną z audio, ale zobaczymy, czy to w ogóle wyłapiecie, bo może nie wyłapiecie. I kto wie, i wiecie co, i te shadery jednak na tym trybie to jest kuźwa tragedia, więc musimy je wyłączyć, prawda, bo one tylko przeszkadzają. O, dobra, od razu lepiej, nie? I dobra, ja mam jakiś zestaw rycerz w ogóle, więc dostanę je tej temy chyba zaraz. Jak to? Zaawansowany tryb został aktywowany w twoim urządzeniu bieżącym. O kurde, ja tam biegłem do typów. <laughs> Także trochę przypiks. O, dobra, dobra, pięknie, pięknie. Już tutaj mam jakieś, prawda, chainmail boots, więc fajnie. Więc słuchajcie, oczywiście, no, Survival Games jakoś się tak ostatnio wzięło, że hej, dawno tego trybu nigdzie nie było. Czy tam ktoś się... O kurde. Ja ziomka tutaj nie chcę, tutaj tego też bym nie chciał ziomka. Jesus Christ, ja miałem dostać... O, dostałem swoje itemy, jak milutko. A tutaj już nic nie ma, dobra. Więc, no. Zobaczymy, jak będzie OBS-em nagrywanie, bo może będzie fajnie. Może nie fajnie. Tutaj jest ziomeczek, prawda? O. Ale ty mnie bijesz tutaj, to co ty myślisz sobie? Kurde, ja ci tutaj dojadę, chodź. Jezu, ale tutaj była ścinka? Lag? Serwera? Coś? Zabiłem go! Fuck yeah! Dobra, pierwszy kill. Pięknie, pięknie. Więc fajniutko, fajniutko. Co ja tu w ogóle mam? Skórzane, więc weźmiemy sobie to. Jezu, ale tu się dzieje rzeczy, prawda? Jak słyszycie, masę wybuchów i tak dalej. Nie, to wezmę tak po prostu, nie? Dobra, to ja się tu skitram tak na chillu. I zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Tracking device. To mi pokazuje kolejnego ziomka, czy co? Bo tak szczerze powiem, że jakie to jest głośne, kurde, tu co chwilę ludzie umierają. Zostało 8 graczy, w tym ja. Więc nieźle, nieźle. Wędka, wędka, spoko, spoko. Wędka może się tam przydać na coś chyba, nie wiem, może? Zobaczymy, zobaczymy. Masakra po prostu, co tu się dzieje. No, ale mówię, generalnie... Uuu, dzień dobry.
Ale ja nawet nie... No właśnie, tutaj mi gada o jakiejś grze drużynowej, ale przepraszam. Przepraszam bardzo. Ja panie władzo, nie chciałem nic tutaj robić takiego. Co tu się dzieje? Aha, tam jest ten. Tam była po prostu kwestia ten, że ktoś umarł sobie. Jezu, jakie wybuchy, wszystko tu się dzieje, masakra. Chciałem zagrać na zwykłym SG, ale na innym serwerze niestety nie działało. Także trochę rip, no ale coś zrobić. A co to jest? To jest ochrona 1, to jest enchant, dobra, to ja sobie wezmę buteleczki. Muszę tylko enchant znaleźć, to byłoby wtedy bardzo pomocne. O, łuk, u. Don't mind if I do, że tak powiem. O ty! Wow, ale mnie tutaj zaszedł, ale mnie tutaj zaszedł, ale mnie tutaj zaszedł. Aj, padłem. No trudno, zobaczymy, jak mi pójdzie następnym razem. Dobra, wezmę tak rycerza na zaś. Dobra, idziemy tutaj do tyłu od razu. Aha, moje. Mam drewniany miecz, więc ja już to wygram, mówię wam. W tym momencie wygram po prostu po całości. Tam chyba nikt za mną nie biegł. Co jest ciekawe. O, ty! Szujo, chodź tutaj. Co on tutaj wyrzucił ten miecz, kurde? Chodź tutaj, ja cię tutaj... Ale mi tu uciekł, what the hell w ogóle? Jak to jest możliwe, że on mi tutaj zwiał? Przepraszam bardzo. O! No typie, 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 typie. No jak on tutaj... Przecież zero serduszek ma w tym momencie! Musiał mieć pół serduszka chyba po prostu i zaokrągliło w dół. No kurde. No w końcu padł. Jezu, ile można było go bić. Ja się tutaj schowam w tym momencie. Zobaczmy, co tutaj mam, czy coś lepszego jest. To chyba będzie lepsze w tym momencie. To sobie tutaj odłożę. I to będzie lepsze w tym momencie. A to ognioodporność to wypiję po prostu. Tako, na zaś. O, potka to będzie dobre, żeby komuś rzucić ją. Czy tutaj się ktoś chowa? Przepraszam bardzo, dzień dobry. O, dobra, żelazny hełmik, więc spoczko. Coś jeszcze to mogę odłożyć, to mogę odłożyć. Ej, wait, hold up. Po co mi tu drewniany miecz? Co to zadaje większe? Siekierka zadaje większe obrażenia. I tutaj jest chyba to PvP takie to stare jeszcze.
Czemu mi to nie chciało tutaj wziąć, więc spoko. Chyba chainmaile są, tak chyba no, kolcze chyba są lepsze niż złote. Mam nadzieję, że nie zadzbaniłem totalnie, ale kto tam wie. Tutaj już pusta skrzynka w ogóle. Okej, spoko. Najgorsze jest to, że nie wiem, ile dokładnie nagrywam. Bo no, tak, wymieniłem żelazny hełm na żelazny hełm, brawo dla mnie. No bo mówię, nie wiem, ile nagrywam, bo OBS nie ma tej nakładki takiej, a nie mam drugiego monitora, żeby to cały czas monitorować. <laughs> Hehe, powiecie, monitor, nie? Także no. Tutaj ktoś ładnie sypnął w ogóle. Dobra, co tutaj mamy? P, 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 to lepsze i to lepsze. Dobra. Zostało 4 graczy. Okej. W losowej skrzyni jest schowane. Dobra, tutaj były jakieś skrzynki, więc zobaczmy na szybko. Może tutaj... Może trafię. Tu nie. Come on, come on, come on. Tu nie. Tutaj jest dużo skrzynek, więc liczę, że w którejś to będzie. Niestety nie. W sumie myślałem, że tutaj ktoś jest. Ech. Ryżowanie jest dozwolone. Dobrze, dobrze, wiem, wiem, wiem. Przecież nie musisz mi o tym mówić, panie władzo. Ja tu jestem, prawda, dobrym obywatelem, dobrym graczem tego serwera i w ogóle. <laughs> Także spokojnie, spokojnie. Deathmatch w ciągu 3 minut. O, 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 o. To jest spoko. Dobra, chyba mogę sobie trochę oczyścić ekwipunek. Z masy tych rzeczy. Osiągnięcie odblokowane. Maksymalny blitz. What the hell? A coś zrobiłem w ogóle? Nawet nie wiedziałem, że coś zrobiłem. No ale spoko. Aha, fajnie. Fajnie, fajnie. Fajna gra, fajna gra. Fajna gra, fajna gra. Bawię się kuźwa wyśmienicie na tym trybie, nie? Fajne jest to, że w sumie jak nagrywam OBS-em, to mogę zminimalizować sobie grę, a to nadal będzie nagrywać mi tam, więc spoko, nie? Więc zobaczyłem, że nagrywam już 10 minut, więc wydaje mi się, że po tej gierce będziemy mogli skończyć ten odcinek. No i zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Wybierz klasę. No wybrałem, ale no. Jezu, to jest tak wysoko, że tu są chmury, kuźwa. Co jest grane? W sumie góry jakieś, tak dalej, nie? Dobra, to było useless. Bardzo.
Dobra. O kurde, dobra, tu trzeba bardzo uważać, gdzie się stąpa w sumie. Jak on tutaj tak szybko przybiegł już? Nawet nie wiem, czy tam coś zrobiłem komukolwiek. Aha, bo on ma miecz tutaj w ogóle. Mhm. Mhm, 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 mhm. Mhm. To kolejna gierka. Okej, może tym razem nie zginę w ciągu 15 sekund od startu, co? Fajnie by było. Ja bym się cieszył, kurde, z tego powodu. Wy pewnie też. Czuję się trochę jak w 2014 roku, tylko że teraz mogę nagrywać w lepszej <laughs> jakości. Dobra, sprawdźmy, sprawdźmy, sprawdźmy. Gdzie tu może być jakaś skrzynka? Tu na przykład może być skrzynka, jak widać. Dobra, mam straszne wolne tempo odbierania itemów ze skrzynek i w ogóle. Aha, dobra, fajnie, fajnie. Ja chcę uciec, ja chcę uciec, ja uciekam. Sorry, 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 ziomeczkowie. Ja stąd spadam. No bierz to. Dobra. Uciekłem, więc not bad. Tutaj jest ziomek, dobra. <laughs> Klikanie F5 po prostu to nie jest najwygodniejsza rzecz na większej klawiaturze. O kurde. Ja tam wiem, że nie mam z nimi szans, więc ja się stąd ulotnię. Dobra, i co tutaj mamy? To mogę stąd off, to mogę off, to 4 damage'a. Dobra, to weźmę sobie. Dobra. Więc mamy już przynajmniej jakąś większą moc, większą siłę. O kuźwa. Ja tu ucieknę. Oni tam mają już diamentowe rzeczy w ogóle i tak dalej. Nawet nie wiem, jakim cudem tak mają takie itemy już, przepraszam bardzo. To jest nie fair. To jest bardzo nie fair. Znaczy fair, bo... No w sensie widzicie go? W sensie cały diaksowy set i w ogóle. Ja stąd spadam. Mnie tu nie było, proszę pana, ale tu jest ciemno. Dobra, to już jest fajne trochę.
Idzie tu kto? Aha, tam na dole są. Ja mogę się tu ustawić w sumie, jeśli tutaj wbiegnie ziomek. A wbiega. Aha, aha, okej, to fajnie. Fajnie, że bił kuźwa z takiej odległości. Dlaczego normalne survival games nie może działać, tylko jakieś blitzy? Gdzie te czasy, kiedy jak znalazłeś prot 1, to było wow, a teraz to prot 10 i plus damage milion, nie? Dobra, wiecie co, skończymy w tym momencie odcinek, zanim ja się ośmieszę jeszcze bardziej. Dajcie znać, co sądzicie jakby o jakości w sumie tego, co tutaj było zaprezentowane. Znaczy, nie jakości takiej, że ja grałem, tylko bardziej chodzi mi o audio, obraz, czy wam wszystko tutaj pasuje. Wydaje mi się, że chyba jest ok. Jakbym miał drugi monitor, to już w ogóle byłoby pięknie i tak dalej, nie? Więc no. Ja dziękuję za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, wbijajcie link w opisie, zerknijcie do poprzednich materiałów, czekajcie na następne, zapraszam Discord, Twitch i tak dalej, nie? Więc do następnego, trzymajcie się, cześć, no i pa pa.